Hej kochani, witamy Was na kanale Drogerii Ekobieca. Jak możecie zobaczyć, jestem dzisiaj z gościem, czyli Martą, która jest kosmetologiem i ekspertką marki Clochee.
Cześć, dzień dobry.
No i dzisiaj chciałybyśmy porozmawiać z Wami o pielęgnacji wieczornej z takim akcentem na demakijaż, bo jest to naprawdę ważna sprawa i podstawa skutecznej pielęgnacji. Także jeśli jesteście ciekawi tego tematu, to koniecznie oglądajcie dalej. No dobra, to może zacznijmy od tego, dlaczego demakijaż jest tak ważny.
No właśnie, tutaj przede wszystkim chciałabym nawiązać do tego, że ten proces oczyszczania i demakijażu jest chyba jednym z moich najbardziej ulubionych tematów. A myślę, że to wynika po prostu też z tego, że ten etap jest jeszcze przez niektóre osoby traktowany, no powiedzmy to trochę po macoszemu. I nie zdajemy sobie tak naprawdę sprawy z tego, że właśnie ten prawidłowy proces demakijażu i oczyszczania będzie tym kluczowym etapem, żeby w ogóle rozpocząć tą prawidłową pielęgnację.
Teraz w ogóle bardzo popularny zrobił się temat dwuetapowego oczyszczania skóry. Czy mogłabyś powiedzieć, jakie są zalety takiej metody?
Zalet jest mnóstwo tak naprawdę, ale jeszcze dosłownie jednym zdaniem wrócę do tego samego etapu oczyszczania, demakijażu, bo to są rzeczy, które absolutnie musimy od siebie odróżnić, czyli zupełnie czym innym jest proces demakijażu, a zupełnie czym innym proces oczyszczania i to są dwa zupełnie odrębne od siebie elementy, o których naprawdę warto pamiętać. Dzięki temu ta skóra rzeczywiście staje się wtedy lepiej oczyszczona i właśnie tutaj warto się skupić na tym dwuetapowym oczyszczaniu twarzy, ponieważ jest, wydaje mi się, na ten moment tym procesem, który jest najbardziej efektywny, jeżeli chodzi o to oczyszczanie.
Tak, też tak myślę, zdecydowanie.
Dokładnie, więc moja propozycja jest taka, żeby rzeczywiście wykorzystać dwa zupełnie różne produkty, czyli demakijaż wykonać i ten wstępny tak naprawdę proces oczyszczania wykonać za pomocą produktu tak zwanego lipofilowego, czyli tego, który będzie wiązał wszelkie zanieczyszczenia pochodzenia tłuszczowego. Natomiast w drugim etapie wykorzystać produkt bazujący na składnikach hydrofilowych, czyli ten produkt, który będzie wiązał zanieczyszczenia pochodzenia wodnego. Dzięki temu uzyskamy naprawdę kompleksową i pełną pielęgnację, która umożliwi nam usunięcie zanieczyszczeń wszelkiego pochodzenia z naszej skóry, a także pozostałości makijażu, czy też produktu lipofilowego, którego użyłyśmy w pierwszym kroku.
No i teraz chciałybyśmy Wam pokazać produkty, które do tego dwuetapowego oczyszczenia naprawdę dobrze się sprawdzą. No i zacznijmy może od olejku.
Dokładnie, wygładzający olejek do demakijażu będzie tym produktem, który rozpocznie ten proces oczyszczania, czyli właśnie będzie odpowiedzialny za demakijaż. Konsystencja jest typowo olejowa.
Jest bardzo aksamitna, bardzo ładnie zachowuje się na skórze. Nie ma takiego momentu, że czujemy potworne oblepienie, brzydko mówiąc. Ten olejek bardzo fajnie łączy się ze strukturą naszej skóry. Bardzo ważne jest to, żeby pamiętać o zasadzie prawidłowego jego użycia. Za każdym razem przed tym, kiedy używamy olejku, powinnyśmy dobrze go wstrząsnąć, nanieść go po prostu na nasze dłonie. Pamiętajmy oczywiście o tym, żeby były one czyste. I dopiero nałożyć na skórę twarzy. Wykonać wtedy właśnie oczyszczający masaż. Możemy go również wykorzystać do okolicy oka, ale tutaj uczulam na takie rzeczy, jak na przykład doklejane rzęsy, dlatego że wtedy klej po prostu, który się na nich znajduje, może się pod wpływem takiego oczyszczania olejowego po prostu rozpuścić. Natomiast druga kwestia to po prostu ewentualne dostanie się oleju do oka. Będzie to niekomfortowe, oczywiście nie będzie to stanowiło jakiegoś ogromnego problemu, ale ten dyskomfort będzie rzeczywiście wyczuwalny, tak więc starajmy się jednak dość delikatnie opracowywać tą okolicę oka, kiedy będziemy olejek używać. Natomiast rzecz, która jest ogromnym plusem w tym produkcie, to to, że oprócz olejów, jak na przykład olej sezamowy czy olej ze słodkich migdałów, nasz wygładzający olejek do demakijażu posiada w swoim składzie emulgator. Dzięki temu zdecydowanie łatwiej jest go po prostu oczyścić za pomocą wody. Natomiast też nie przejmujmy się, jeżeli coś na tej skórze pozostanie, dlatego że wtedy przechodzimy do tego drugiego etapu, którym właśnie jest pianka, którą Paulina Ty trzymasz i która będzie doskonale doczyszczała również te pozostałości oleju, które mamy niespłukane z powierzchni skóry.
Tak? <laughs> Tak, no i ja chciałam opowiedzieć troszeczkę o piance, bo testowałam ją przez ostatni miesiąc i powiem Wam, że naprawdę ten produkt bardzo mi się spodobał. Jest naprawdę łagodny. Myślę, że tutaj Marta zaraz coś więcej Wam o nim powie, ale pokażę Wam formułę, bo zobaczcie, jest to taka, no rzeczywiście pianka. Ona jest bardzo aksamitna w dotyku, ale największą jej zaletą moim zdaniem jest to, że fenomenalnie pachnie. Jeśli chodzi o te produkty, które właśnie używamy do mycia, to ja sobie na ten zapach jak najbardziej pozwalam. No i bardzo mi się on podoba, naprawdę myślę, że to jest jeden z tych produktów, które najbardziej mi zapadły w pamięć pod względem zapachu.
Rzeczywiście zapach jest fantastyczny, ale ja bym się tutaj jednak bardziej skupiła na użytkowaniu jej i tych walorach pielęgnacyjnych, które za sobą niesie, bo oczywiście to jest kluczowe. Więc tak jak wspomniałam wcześniej, będzie rzeczywiście tym drugim etapem, który doczyści naszą skórę z produktu, który używałyśmy wcześniej, czyli z produktu lipofilowego, ale też będzie właśnie wiązała te zanieczyszczenia pochodzenia wodnego. Pianka łagodna akurat jest taką propozycją, którą kierujemy dla skór Bardziej suchych, bardziej odwodnionych, te, które gdzieś już na poziomie tak naprawdę oczyszczania powinny kontrolować ten prawidłowy poziom nawilżenia. Oczywiście mówimy tutaj o działaniu nawilżającym, które jest pośrednie, bo będzie to produkt, który będziemy spłukiwać z naszej skóry. Niemniej będzie to rzeczywiście taki czynnik bardzo istotny. Pianka w swoim składzie zawiera między innymi sok z liści aloesu. To myślę, że jest taka substancja, która jest powszechnie już znana tak naprawdę. Odpowiada właśnie za takie działanie nawilżające, ale również kojące i łagodzące, co będzie szczególnie ważne przy tych skórach, które mają większą tendencję właśnie do przesuszania i przez to pojawiają się na powierzchni takich skór zaczerwienienia czy też podrażnienia. Dodatkowo ten efekt będzie wzmacniał też ekstrakt z wanilii, który częściowo odpowiada właśnie za ten fantastyczny zapach, który tak Cię urzekł. No ale rzeczywiście ja jakby ze swojej perspektywy muszę powiedzieć, że użytkowo jest to naprawdę fenomenalny produkt ze względu na to, że ta piana jest po prostu gęsta, jest stabilna i ona jest niesamowicie fajnie gra po prostu z naszą skórą, dzięki czemu praca i ten masaż oczyszczający, który możemy wykorzystać na niej, jest naprawdę efektywny.
A powiedz mi, jak to jest z płynem micelarnym? Czy jego też możemy używać do dwuetapowego oczyszczania?
No i ja tutaj się obawiam, że nie do końca będę obiektywna, bo muszę przyznać, że nie pałam ogromną miłością akurat do formuły płynu micelarnego, ale tak już zupełnie poważnie, oczywiście ten płyn micelarny również do tego dwuetapowego oczyszczania możemy wykorzystać, dlatego że zawarte micele będą wiązały zanieczyszczenia wszelkiego pochodzenia. Tak więc jeżeli preferujemy rzeczywiście formułę płynu micelarnego, a nie na przykład formułę olejku, to jasne, to oczyszczanie będzie efektywne, tylko pamiętajmy, żeby ten płyn micelarny nie był samodzielnie, bo przez wiele lat mam wrażenie, że grono pań wykorzystywało ten produkt jako jeden jedyny w swoim oczyszczaniu i był to kosmetyk, który stanowił zarówno demakijaż, oczyszczanie i jednocześnie też tonizację.
Tak.
Niestety prawda jest taka, że te skóry były nieprawidłowo oczyszczone, tak więc wszelkie pielęgnacje, które były nakładane później, nawet żeby one nie wiem jak bardzo skoncentrowane składniki aktywne w sobie miały, nie były tak efektywne, jak mogłyby być, kiedy użyjemy tego produktu prawidłowo, czyli właśnie jako pierwszy etap, a po nim wykorzystamy, no właśnie chociażby wspomnianą wcześniej łagodną piankę. Bądź można zrobić jeszcze inaczej i tutaj zdradzę Wam to, w jaki sposób ja oczyszczam wieczorem swoją skórę.
Ze względu na to, że zawsze mam dużo tuszu do rzęs na sobie, bo tak po prostu lubię i nie lubię, kiedy w przypadku produktów olejowych tworzy mi się taka po prostu panda pod oczami. Większą kontrolę mam z płynem micelarnym, tak więc nasączam dwa waciki, przykładam sobie je po prostu do rzęs. W ciągu kilku minut ten tusz się bardzo dobrze, bardzo ładnie rozpuszcza. Oczyszczam sobie same rzęsy. Na całą powierzchnię twarzy, szyi, dekoltu nakładam sobie właśnie produkt w postaci olejku i dopiero później przechodzę do oczyszczania za pomocą pianki. I to dla tych osób, które lubią trochę bardziej urozmaicony ten proces oczyszczania, myślę, że równie dobrze się sprawdzi.
Tak, ja też od siebie powiem, że właśnie <laughs> dokładnie tak samo wykonuję swój demakijaż, bo też przy mocnych makijażach na przykład jest to bardzo dobra opcja, żeby pozbyć się tego produktu, prawda? Bo jednak czasem, jeśli używamy tego oleju do mocnych makijaży, no to potrafi rzeczywiście nam tutaj wlecieć do oczu i nie jest to zbyt przyjemne.
Troszkę tak.
Ale jeśli chodzi o ten produkt, to właśnie testowałam go również do mocnych makijaży i naprawdę mogę Wam powiedzieć, że bardzo dobrze radzi sobie z ich usuwaniem. No to skoro już oczyściłyśmy naszą twarz, to teraz co dalej?
No właśnie, co dalej? No bo to nadal nie koniec. Nadal jesteśmy w tym procesie demakijażu, oczyszczania. I tutaj będę się absolutnie upierała za każdym razem, żeby proces tonizacji pojawił się na sam koniec, jako takie zwieńczenie i zamknięcie tego całego procesu oczyszczania. Oczywiście wiem o tym, że w tej chwili formulacje produktów myjących są na tyle delikatne i na tyle przemyślane, że nie powodują bądź nie powinny powodować zaburzania naszego pH. To mimo wszystko z własnego doświadczenia też wiem, że nasza skóra może różnie zareagować po prostu na zwykłą wodę, której i tak używamy w trakcie mycia. Myślę, że najłatwiej zaobserwować to w momencie, kiedy się przemieszczamy, kiedy wyjeżdżamy i mamy do czynienia z innym rodzajem wody. To czasami może być na plus, to czasami może być na minus. Natomiast łatwo wtedy zauważyć, że nasza skóra, czy też nasze włosy po prostu pod wpływem innej wody zachowują się inaczej. Tak więc ja absolutnie zachęcam do tego, żeby proces tonizacji wdrożyć jako zamknięcie właśnie procesu oczyszczania. A upierać się będę też dlatego, że w przypadku naszego portfolio toniki zawsze były tymi produktami dodatkowo aktywnymi. Czyli nie były skoncentrowane jedynie na przywróceniu prawidłowego pH naszej skórze, Ale ze względu na obecność składników aktywnych mają też realne działanie po prostu pielęgnujące. Pamiętajmy, że ten produkt na powierzchni naszej skóry już zostaje. Tak więc wszystkie zawarte składniki będą aktywnie na naszą skórę działały i będą jednym z dodatkowych kroków pielęgnacyjnych. I tak jak tutaj widzimy tonik nawilżający Hydro Shot Mist, to jest jeden z ostatnich produktów, które w naszym portfolio się pojawił. No i tutaj jego moc działania zawdzięczamy między innymi ekstraktom z wiśni i kokosa, które mają działać mineralizująco na naszą skórę, ale również łagodząco. To są też składniki działające antyoksydacyjnie. Oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, będzie to produkt nawilżający. Natomiast jego działanie naprawdę jest dość szerokie, dlatego że w swoim składzie zawiera również prebiotyk, dzięki czemu nasza skóra buduje coś w rodzaju odporności i staje się po prostu mniej narażona na działanie czynników zewnętrznych. Dodatkowo też forma, którą wykorzystaliśmy, to mgiełka, czyli spokojnie możemy po prostu ten produkt rozpylić na powierzchni swojej skóry, twarzy, dekoltu po oczyszczaniu, ale równie dobrze możemy po prostu zapakować ten produkt do torebki i wykorzystać go w ciągu dnia jako element takiego odświeżenia. To jest produkt, który ma delikatną nutę zapachową, właśnie w charakterze takiej odświeżającej, tak więc mam nadzieję, że będzie też sprawiał po prostu przyjemność użytkową. No i zdradzę przy okazji, że osoby, które miały okazję testować ten produkt, bardzo sobie ten zapach chwaliły, że jest właśnie taki orzeźwiający, mineralizujący i dzięki temu nasza skóra po prostu nawet w ciągu dnia staje się bardziej świeża.
Tak jak wspomniałaś, tonik ma bardzo dobre właściwości nawilżające i ja do tego nawilżenia chciałam właśnie troszeczkę nawiązać. Mianowicie, czy każda cera go potrzebuje?
Tak, oczywiście, że tak. I na to też bym chciała zwrócić bardzo mocno uwagę, bo często jest tak, że na nawilżeniu skupiają się osoby, które mają problem ze skórą suchą. I już nikt więcej. A tak naprawdę ten proces nawilżania powinien towarzyszyć absolutnie każdemu. Z każdym typem skóry, w każdym wieku. No i tutaj taka dodatkowa informacja, że pamiętajmy o tym, że prawidłowe nawilżenie to też doskonała pielęgnacja anti-aging. Jeżeli ta skóra nie jest dobrze nawilżona, no to wszystkie te typowo przeciwzmarszczkowe składniki, które nakładamy, również będą mniej efektywne, bo to nawilżenie jest taką absolutną podstawą. No i również przy skórach tłustych. Pamiętajmy o tym, bo tu z kolei mamy taką sytuację bardzo często błędnego koła. Czyli my staramy się tę skórę mocniej oczyszczać, mocniej złuszczać, stosować produkty matujące, różnego rodzaju kwasy. Ta skóra oczywiście redukuje w pewien sposób wydzielanie sebum, natomiast długofalowo to się zupełnie nie sprawdza, dlatego że kiedy brakuje jej tego nawilżenia już tak porządnie, to sebum zaczyna nam się wydzielać w zdecydowanie większych ilościach i tak naprawdę efekt mamy zupełnie odwrotny od zamierzonego. Tak więc bardzo, bardzo zachęcam, żeby te skóry mieszane, tłuste, problematyczne o tym nawilżeniu też nie zapominały. I tutaj myślę, że mam taką fantastyczną propozycję dla takich skór, bo doskonale rozumiem też to, że te skóry nie lubią się błyszczeć dodatkowo, a bardzo często niestety po zastosowaniu standardowych kremów tak się dzieje. Dlatego moją propozycją jest nasze silnie nawilżające serum. To będzie produkt, który jest w ogóle w postaci hydrożelu. Tak więc niesamowicie szybko będzie się wchłaniał w strukturę naszej skóry, nie będzie jej obciążał, nie będzie powodował dodatkowego błyszczenia, a zawartość tutaj dwóch form kwasu hialuronowego i ekstraktu z buraka da takie naprawdę kombo nawilżenie takiej skóry bardzo, bardzo dogłębne. Oczywiście to nie oznacza, że z tego produktu nie mogą skorzystać na przykład skóry suche czy też odwodnione. Absolutnie mogą, natomiast myślę, że dla takiego swoistego komfortu zdecydowanie lepsze będzie połączenie wtedy tego serum właśnie z kremem.
Tak. No i jeśli chodzi o krem, to również miałam okazję go testować. Ja chyba troszeczkę bardziej wolę go na dzień, ale właśnie ja jestem posiadaczką cery suchej. Opowiedz nam, jakie mamy składniki w tym kremie.
No właśnie, ale zanim składniki, to jeszcze jedno słowo, bo powiedziałaś, że wolisz go na dzień.
Tak.
Tak naprawdę jest to produkt, który możemy wykorzystać i na dzień, i na noc. Tak więc ważne jest to, żeby patrzeć na potrzeby swojej skóry i umiejętnie je odczytywać. Dzięki temu też jesteśmy w stanie bardzo fajnie produktem żonglować. I jeżeli mamy potrzebę akurat wykorzystania go na dzień, jak najbardziej. Jeżeli preferujemy go na przykład na wieczór, to może być bardziej pożądane właśnie w przypadku skór mieszanych i tłustych, bo to takie jest też rekomendowany. No to wtedy oczywiście możemy przerzucić sobie go do pielęgnacji wieczornej. Natomiast jeżeli lubimy mieć po prostu jeden kosmetyk i wiemy, że tylko wtedy jesteśmy systematyczne w tym, no to rzeczywiście możemy go wykorzystać na jedną i na drugą porę. Natomiast jeżeli chodzi o jego działanie, skupiamy się tutaj tak naprawdę na dwóch torach, zarówno nawilżeniu, ale też i ujędrnieniu skóry. Więc tutaj robimy taki mały krok już w kierunku tej pielęgnacji takiej bardziej przeciwzmarszczkowej. No bo umówmy się, no ja nie znam kobiety, która nie chciałaby takiego efektu w swoim kosmetyku i nawet jeżeli szukamy tego nawilżenia, to gdzieś pojawia się dodatkowe pytanie, ale czy ten efekt przeciwzmarszczkowy w tym produkcie również będzie się znajdował? Tak więc w tym oczywiście jak najbardziej, tak więc śmiało można po niego sięgać. Natomiast jeżeli chodzi o składniki aktywne, między innymi, mówię między innymi, dlatego że tak naprawdę produkt jest dość skoncentrowany w składniki, natomiast chciałabym szczególną uwagę zwrócić tutaj na olej awokado i olej z otrąb ryżowych. To będą dwa rodzaje olejów, które będą doskonałym źródłem niezbędnych, nienasyconych kwasów tłuszczowych. To są składniki, które są absolutnie niezbędne w takim prawidłowym, codziennym funkcjonowaniu naszej skóry. No i dzięki nim ta skóra rzeczywiście ładnie wygląda, jest ładnie napięta, efektywnie nawilżona i to będzie takie naprawdę intensywne działanie, bo dodatkowo te składniki będą stwarzały na powierzchni naszej skóry taki bardzo delikatny film okluzyjny, który będzie zapobiegał przed transepidermalną ucieczką wody z naskórka, w związku z czym nie będzie doprowadzał do tego nadmiernego przesuszania się naszej skóry. No a ten film dodatkowo chroni też naszą skórę przed działaniem czynników zewnętrznych, które no niestety niosą negatywne skutki na naszą skórę. Mowa tutaj między innymi o wolnych rodnikach, które zarówno mogą przyspieszać procesy starzenia, mogą tę skórę mocniej wysuszać, czy też podrażniać. Tak więc naprawdę warto zwrócić uwagę, żeby tego typu składniki w naszych produktach pielęgnacyjnych również się znalazły.
No i teraz co zrobić, żeby ta pielęgnacja wieczorna była jak najbardziej efektywna?
Najlepiej połączyć te produkty ze sobą. Pamiętajmy, że wieczór to jest ten czas, kiedy skóra naprawdę ma chwilę, żeby się zregenerować, tak więc w momencie, kiedy na tej skórze pojawi się więcej produktów, albo będą to produkty na przykład bardziej treściwe, bogatsze w konsystencjach, nie stanowi to dla nas problemu, nie musimy się wtedy zastanawiać, czy na przykład skóra nam się błyszczy, czy mamy taki efekt trochę za dużej bogatości produktów na sobie. Tak więc śmiało w pierwszej kolejności po tonizacji nakładamy serum, natomiast w drugiej kolejności właśnie krem nawilżająco ujędrniający. I one w duecie rzeczywiście ten efekt nawilżenia będą zapewniały dogłębny, intensywny i przede wszystkim efektywny. Natomiast jeszcze jednym słowem a propos serum silnie nawilżającego. To jest produkt, który w przypadku skór mieszanych, tłustych i problematycznych może być z powodzeniem zastosowany również w tej porannej pielęgnacji jako produkt pojedynczy, po prostu pielęgnujący, nawilżający, ale też w pewien sposób ograniczający właśnie to świecenie się skóry, o ile oczywiście później będziemy pamiętały o tym, żeby nałożyć ochronę przeciwsłoneczną.
Przejdźmy teraz do kremu pod oczy, bo myślę, że to jest taki kosmetyk, który wywołuje różne emocje. No i pytanie, używać go, nie używać? Jak myślisz, jakie są tutaj plusy, na co zwrócić uwagę?
Myślę, że używać. Zdecydowanie używać, dlatego że pamiętajmy o tym, że Skóra naszej twarzy i skóra wokół oczu jest zupełnie inaczej zbudowana. Skóra wokół naszych oczu jest zdecydowanie bardziej cienka, w związku z czym też koncentracja składników aktywnych, które pojawiają się w produktach kierowanych właśnie do tej okolicy, jest zupełnie inna, jest delikatniejsza, umówmy się oczywiście, natomiast ta skóra ze względu na inną budowę też nie potrzebuje tak dużej dawki koncentracji tych składników aktywnych. No i tutaj doskonałym produktem tak naprawdę może do rozpoczęcia swojej przygody w zasadzie z tą pielęgnacją wokół oczu będzie nasz nawilżający krem pod oczy, a dokładnie rozjaśniająco-energetyzujący krem pod oczy, którego zadaniem jest przede wszystkim pobudzić mikrokrążenie, pobudzić przepływ limfy, ale również w pewien sposób rozpromienić tak zwane zmęczone oko. Prawda jest taka, że spędzamy coraz więcej czasu przed komputerami, przed telefonami. Bardzo często się nie wysypiamy, dużo pracujemy i rzeczywiście to zmęczenie najszybciej widać właśnie w naszych oczach i w okolicy naszych oczu. Tak więc myślę, że to będzie taki produkt, który będzie fajną propozycją, bo bazujemy w nim między innymi na kofeinie, na strelicji białej. To będą właśnie te składniki odpowiadające za element drenujący, poprawiający mikrokrążenie, rozświetlający. Ale jakiś czas temu ten produkt też recepturowo przeszedł mały lifting, uzyskał ciutkę bogatszą konsystencję w stosunku do swojej pierwotnej. Dzięki temu też daje taki efekt, nazwałabym to mocniejszego otulenia okolicy oka, ale nie obciążenia.
Tak.
To myślę, że to jest taka informacja bardzo istotna, no bo nie lubimy, jak w ciągu dnia, kiedy jesteśmy bardzo aktywne, coś nam ciąży na tych oczach, szczególnie jeżeli jeszcze pojawia się do tego makijaż. Czasami też się obawiamy gdzieś odbicia cieni na przykład, więc tutaj ta formuła jest nadal lekka, nadal jest optymalna do stosowania w ciągu dnia, ale właśnie w tej ciutkę bogatszej formie, ze względu na dodane składniki aktywne. I tutaj znowu myślę, że ukłon w stosunku do tych osób, które lubią ten efekt znowu bardziej przeciwzmarszczkowy, a nie tylko nawilżający. Nasz krem został uzupełniony w składzie o bakuchiol, czyli bioretinol. Myślę, że jest to już na tyle znany składnik, że doskonale wiecie, o czym ja mówię. Tak więc zachowujemy tutaj działanie przeciwzmarszczkowe, wygładzające, ale również utrzymujące jędrność i sprężystość naszej skóry.
Pamiętajmy, że ta pielęgnacja jest o tyle ważna, że okolica naszego oka jest bardzo ruchoma ze względu na naszą mimikę. I rzeczywiście te zmarszczki pojawiają nam się dość szybko, dlatego kluczowe jest odpowiednie dostarczenie składników pielęgnujących.
No i przejdźmy może do nowości, bo wiem, że w ofercie marki Clochee pojawił się właśnie nowy produkt. Czy mogłabyś troszeczkę o nim opowiedzieć?
Tak, dokładnie tak. To jest taka mała niespodzianka premierowa. Przedstawiam hydroaktywny sorbet do twarzy. To jest produkt, na który ja osobiście bardzo długo czekałam. Ze względu na to, że jest to bardzo lekka formuła, która jest beztłuszczowa. I myślę, że to będzie produkt, który w pierwszej kolejności oczywiście też zainteresuje te osoby ze skórą mieszaną, tłustą, które właśnie preferują te lżejsze konsystencje na co dzień. Ten produkt rzeczywiście pod względem konsystencji jest bardzo ciekawy, dlatego że jest kremem, ale w bardzo lekkiej formule, takiej delikatnie emulsyjnej, delikatnie żelowej, natomiast nie jest to formuła takiego stricte hydrożelu, jak miałyśmy na przykład przy serum silnie nawilżającym. Tak więc zachowanie tego produktu jest zupełnie inne na powierzchni naszej skóry. Natomiast działanie pielęgnacyjne jest absolutnie fenomenalne, jeżeli chodzi właśnie o ten efekt silnego nawilżenia skóry bez jednoczesnego obciążenia, doskonałego wygładzenia skóry, dlatego że w składzie produktu znajduje się między innymi bioferment z bambusa, który jest biosilikonem. Silikony są bardzo często właśnie poszukiwanymi produktami w kosmetykach, szczególnie kolorowych mam wrażenie, bo one sprawiają rzeczywiście taką taflę gładkości na naszej skórze. W kosmetykach naturalnych silikony nie są mile widziane, tak więc my wykorzystujemy właśnie tą formę bardziej eko zdecydowanie, ale równie efektywną, jeżeli chodzi o ten proces wygładzenia. Natomiast jeżeli chodzi o składniki aktywne, to nie tylko ferment z bambusa, ale również takie składniki jak grzyb śnieżny. Nie wiem, czy wiecie, to jest w ogóle składnik, który swoje działanie nawilżające ma jeszcze intensywniejsze i jeszcze mocniejsze niż znany nam kwas hialuronowy. Tak więc myślę, że to jest absolutnie fantastyczna propozycja w produkcie nawilżającym. No ale nie mogę tutaj zapomnieć też o ekstraktach z kwiatu lotosu, i też z kwiatu porcelanowego. To będą składniki, które element nawilżenia będą wzmacniały jeszcze bardziej, o ile w ogóle się da. Natomiast dodatkowo będą odpowiadały za nadanie takiego promiennego wyglądu naszej skórze, za dostarczenie jej witamin, minerałów, ale również zapewnią taką pełną blasku i witalną skórę, dlatego że często są też wykorzystywane do produktów o działaniu rozjaśniającym i poprawiającym koloryt cery. Tak więc mam nadzieję, że to kombo fantastycznych składników aktywnych zachęci Was również do przetestowania naszej nowości. No i przede wszystkim, że fantastycznie się to w Waszej pielęgnacji sprawdzi.
Ja też muszę powiedzieć, że w ogóle pierwszy raz słyszę o takich składnikach i jestem naprawdę ciekawa ich działania. Takie moje pierwsze wrażenie to, że produkt naprawdę bardzo ładnie pachnie i od razu czuć, że rzeczywiście będzie nawilżający. Wydaje mi się, że też bardzo ładnie się wchłania, więc jestem bardzo ciekawa, mam nadzieję, że będę miała okazję go przetestować, tak już powiedzmy w dłuższym okresie.
Rzeczywiście, jeżeli chodzi o składniki aktywne, staraliśmy się wyselekcjonować absolutne perełki, tak żeby zadowolić najbardziej wymagających konsumentów.
No więc na sam koniec podsumujmy jeszcze, żeby wszyscy dobrze zapamiętali, jak te kroki lecą po kolei, czego używać.
Tak, rzeczywiście, żeby wszystko było jasne, żeby nie było żadnych wątpliwości. Czyli zaczynamy od demakijażu. Propozycja to wygładzający olejek. Później przechodzimy do, bądź płyn micelarny, bo o nim też nie zapominajmy dla tych, którzy tę formułę lubią. Później mycie to łagodna pianka. Następnie skórę tonizujemy, nakładamy serum, nakładamy krem do twarzy, nakładamy krem pod oko. I na tym tak naprawdę ta nasza wieczorna pielęgnacja może się zakończyć.
No a Wy dajcie nam znać koniecznie, czy testowaliście jakieś kosmetyki marki Clochee. Jak zawsze linki do tych, które pokazywałyśmy Wam w dzisiejszym odcinku, znajdziecie w opisie. No i jeśli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. My się z Wami żegnamy i bardzo dziękujemy Wam za uwagę.
Dziękujemy!